Przedstawione sytuacje wydarzyły się naprawdę. Upewniliśmy się, że każdy ninja biorący udział w programie odniósł obrażenia. Czułek.
Kurwa.
Czułek, podszedł tutaj taki dziwny, dziwny mały ludek. I jest, jest smutny i płacze. I, i już są dwa małe...
Przestań!
Już są dwa małe ludki.
Jak mi ktoś wbije do pokoju, jak będę srał w kupę, to nie.
I, są już dwa małe ludki i one...
Czekaj.
I, i... Czułek, one, one jedzą krem. One jedzą krem. One jedzą krem!
Nie. Okej.
O mój Boże! O mój Boże!
Okej, zaczynamy szybko. <laughs> Zesram się. Hej, kremik! Kocham kremik.
Zostaw to! Bo będziesz taki spasły jak ja. Ha, ja to wziąłem.
Lol, ej, patrz, mogę zoomować Q I E.
Przybliżyłem twoją piękną mordę.
Kamerą. Powiedz coś do kamery, powiedz coś, powiedz.
E, e, witam was serdecznie, ja jestem Disowskyy, witam was w kanale.
Zamknij ryj, idziemy na...
O.
Prowadzisz ty, bo ja sram.
Okej.
A, nic się nie stało, tylko mnie podrzuciło.
Nie, no skąd? Nic nadzwyczajnego.
Okej, wiesz co, jak byłem mały, zawsze chciałem oglądać Teletubbies, ale nigdy nie leciały w telewizji wtedy, kiedy chciałem to oglądać, to mnie zawsze wkurzało. Ja mówię, kremik!
E, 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 kremik. Ty, twój kremik. Ty idź teraz po kremik. Idź ty. Uciekaj! Co tu jest?
Słyszysz to?
Tak słyszę, jak sapie. Coś sapie. Tu są dwa kremiki, na dole jest jeszcze jeden, więc zróbmy koopa. Aha, ty już się za mną chowasz.
<laughs>
Uciekaj stąd!
Co?
Nie widzisz tego?
Nie. Słyszę coś.
Ale nie widzisz tego.
A, wypad! Masz jak ja?
Cicho!
Nie, dlatego.
<laughs>
On mnie goni! Dis!
Gdzie jesteś? Szybko bierz kremik i uciekamy stąd. Jestem na górze.
Jak to na górze?
Uciekaj od nich. Idę do kanału. Nie wiem, gdzie ja jestem.
Jakiego kanału?
Zgubiłem cię. Gdzie jesteś? On mnie goni. On mnie goni. Ja się boję.
Czekaj, dalej zbierasz kremiki.
Czułek, gdzie jesteś? Czułek.
Jak się zbiera kremiki w ogóle?
Czułek. Podchodzisz do niego i wchodzisz w niego.
Dużo tych kremików.
dwadzieścia ustawiłem. osiem zostało. piętnaście jest. siedem zostało. Dajesz, czułek, wierzymy w ciebie. Wszyscy trzymamy za ciebie kciuki.
Opa!
Nie widzę cię nigdzie. Nie widzę cię nigdzie. Mam czwarty.
Trzy zostały nam, jesteśmy dobrzy.
Ej, jesteśmy zajebiści. Taki brofist na koniec można zrobić. O nie, bo PewDiePie.
Jesteś straszny.
<laughs> Straszniejsze są te potwory, które nas gonią.
Nie ma tu potworów.
Nie, nie ma. Skąd? To tylko moja wyobraźnia. No dobra, widzę. W jednym miejscu jest takim brzydkim miejscu. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Nie wiem, rozdzieliliśmy się i mi się to nie podoba.
Zaraz umrzemy jeden po drugim.
O, o. Chyba coś ci wchodzi właśnie do tunelu za tobą.
Ehm, lubię, jak za mną wchodzą.
Na, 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 do mojej...
Jest!
Widzę kremik!
Mam! Jest jeden za tam, tym, tam, tam jedną kratą jest jeden kremik, ale tam z drugiej strony trzeba tam przejść.
No jak ja mam dojść za kratę? O.
Szybko zrób to! Zrób to! Fuck!
Patrz!
Tu nie ma przejścia!
Mam to!
Jeden? Jeden pozostał.
No jeszcze jeden.
Fuck! Gdzie ostatni kremik jest?
Ej, tam coś jest.
On chce się tylko przytulić, pamiętaj. Tak sobie wmawiaj.
No, ja nie lubię go przytulać.
Wiesz, że idę tutaj sobie sam?
A gdzie jest kremik?
Szukaj go.
I tu są jakby dwa narzędzia do teleportacji, to jak wejdę w jeden z nich? To jest guzik jakiś, kliknąć guzik?
E. Co, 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 co się stało? E, dlaczego tu biegają dwa potwory i słyszę twój krzyk? Czyżby ciebie nigdzie nie było?
O nie.
Ojć!
O nie.
Kliknąłeś escape.
Nie.
Nie? A co? E, wiesz, że one mnie tak trochę gwałcą? I tak się...
Po prostu nie wiem, gdzie jest ta szmata.
Ale gdzie ty jesteś?
Nie wiem, stary.
Musisz wiedzieć! To nie jest trudne, spójrz na mapę.
Tu jest mapa?
Nie, tak, ale jesteś, jesteś słodki.
Świetnie. Jestem słodziutki?
Bardzo.
Patrz, przybliżę ci na ryja.
Ja też ci przybliżyłem na ryja.
Ło, o.
Kopiujesz ode mnie.
I co teraz? Widzisz, widzisz go koło mnie?
Eee,
Widzisz go?
no tego typa co tam biega, czy potworka?
Nie, tego co stoi koło mnie potwora.
No może chce się przytulić. On nie ma rąk w dupie, czemu kłamiesz?
Ma ręce w dupsku.
Sam jesteś.
<laughs> Nie mów tak brzydko.
Okej.
To, co to jest?
Coś dużego?
Ta.
I myślę, że powinniśmy się trzymać z dala od tego, co jest duże i brzydkie i...
A to jest małpa.
To nie jest małpa.
Karetka. Ej, widzę koło niej miseczkę.
To nie jest małpa. To zabierzmy jej. O nie!
Co ona robi?
Przerośnięty Teletubbies zabiera... O! Pójdź na...
Widzisz ją?
No widzę, za tobą stoję.
Chodź.
Odwróć się.
Chodź, zapytamy co u niej.
Halo?
Zauważyła nas.
Ym... Dobra, ty sobie tam idź, ja idę sobie.
Zauważyła nas!
Pamiętaj, że na shift jest sprint, nie?
O!
Ej, <laughs> jaki? Jaki rage? Mówiłem, zostawię jej kremik, to nie.
Ale...
Po co? Po co zostawiać kremik? Po co zabierać małpie gigantyczny kremik? Gigantycznej małpie kremik?
Ale to by...
O, zostawiła mnie? Nie, dalej krzyczy.
Nie.
Na, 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 na.
Ja tylko cię obserwuję i cię nagrywam, jak to fajnie robisz. Pozdrawiam wszystkich.
Na, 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 na.
Tak oto umarł czułek, wszyscy zostawiamy mu świeczki pod filmem.
Na. Mogłem jej w sumie nie wkurzać.
Jest coraz bliżej.
Nie!
Polecam ci biec w linii prostej albo na skos, tak żeby uciec jak od krokodyla.
Jak się ucieka od krokodyla?
Zygzakiem.
No to uciekam. Już mnie nie goni.
Goni!
Nie, godasz.
Nie, tak goni cały czas!
Super.
Czuję, że tak naprawdę... Jest, widzę kremik!
A to
Zróbmy to razem. Zróbmy to razem, czułek. Powiedz mi, kiedy będziesz przy kremiku.
myślisz, że ten co ja? Jestem przy kremiku.
Co? Ja już prawie jestem przy kremiku, poczekaj chwilę na mnie. I razem.
O! O, o.
Razem.
Okay.
Trzy, dwa, jeden.
Jej! Wygraliśmy! Dalej.
Kolejny level. Ja jestem Komandor Shepard i akceptuję ten film. W tym momencie.
Uuuu.
Ohoho, high-tech, high-tech, high-tech.
Okej. Tym razem idziemy za mną.
Chodź.
Bo widzę jeden kremik.
Um, a ja widzę drugi kremik.
Bierz go.
Wiesz, co to oznacza? Że zostało osiem. Dobra matematyka, nie?
Świetnie.
Tak właśnie liczą maturzyści.
A, widzę trzeci kremik, chodź.
Bardzo mi się to podoba.
I czwarty.
Ale nie wiem...
Na schodach.
Co?
Nie, to nie jest kremik, chodź.
To chodź. E, to naprawdę nie jest kremik i nie chcę wiedzieć, co to było.
To jest kremik, chodź.
Ale tu jest kremik, tak. Chodźmy, chodźmy, chodźmy. Wiesz, co się dzieje zazwyczaj w statkach kosmicznych, które są puste i są w nich kremiki?
Kosmici!
Au! O, co to było?
Co?
Idziesz za mną ciągle. Dobrze.
Co to było?
Tutaj coś jest. O, kremik.
Świetnie. Mm.
Coś mi się tu nie podoba, jest zbyt spokojnie.
Um, tak.
Jest zbyt spokojnie.
Nie. Ała, coś mi było.
Jest zbyt spokojnie. I zaraz coś wyskoczy, czuję to.
Chodź tędy.
Którędy? Tędy.
Kremik! Nie, to nie jest kremik. Kremik!
Um. Mech. Mech.
Mamy?
Cztery. Trzy.
O!
Trzy. Uda nam się to przejść, nawet nie będziemy wiedzieli, z kim walczymy. Um. O!
Dwa.
Ej, to...
Spadaj stąd!
Jeden! Je! Jest! Jeszcze jeden i będę miał! Wygraliśmy, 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 wygraliśmy.
Gdzie jesteś?
Wygraliśmy! <laughs> Wygraliśmy.
Szczerze powiedziawszy, się przestraszyłem i jest mi z tego powodu wstyd, bo zobaczyłem jakieś dziwne stworzenie, które biegnie w moją stronę.
Co to w ogóle było?
Nie wiem.
Ja się nie przestraszyłem.
Nie, skąd? Tylko...
Nie.
Master Czułki! Gdzie jesteś?
Nie znajdziesz mnie.
Cip, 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 cip.
A, nie znajdziesz mnie.
Tu są dwa kremiki. Chodź weź mój kremik. Czułki.
Hmm, nie podoba mi się to.
Czułki. Czułki. Czułki.
Hej, widziałem cię.
Czułki. Czułki. Widzę cię. Czuję cię.
Ej, ktoś dołączył do...
Cześć.
Czym ty jesteś? A, ty jesteś tym.
Gdzie ty jesteś?
Um, ty jesteś tym brzydalem z Dead Space'a.
Gdzie ty jesteś?
Wróć, cofnij się. Cofnij się.
Gdzie ty jesteś?
Cofnij się. W prawo, idź. Nie to prawo. Do tył. Okej, dobra, wróć się troszkę.
Nie widzę cię.
No bo jestem taki skryty.
Gdzie jesteś?
O Boże, co za debil.
Halo? No nie widzę cię.
Debil.
Powiedz mi, gdzie stoisz. Weź kremik.
Nie powiem ci.
Weź kremik.
Ci nie powiem.
Weź kremik.
Mm-mm.
Tak.
Mm-mm.
Weź.
Mm-mm.
Tak.
Nie, podejdź troszkę.
Ale gdzie?
Przed siebie. Mm, biegnij, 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 biegnij. Biegnij. Stój! Stój! Boże, jaki brzydki jesteś.
Ty mnie widzisz?
Oczywiście, że cię widzę.
A ja ciebie nie widzę.
Bo jestem taki skryty.
No nie widzę cię.
No bo się schowałem.
Gdzie? No serio cię nie widzę.
No bo jestem schowany dobrze.
Ale co jest schowany, czy ja po prostu cię nie widzę?
Nie, jestem schowany. A ty jesteś brzydki.
Nie jestem.
Jesteś brzydki.
Nie.
Bardzo brzydki.
Nie.
Ech.
Nie.
To debil.
No nie widzę cię!
A masz zielone ślepia i te skrzydełka.
Ty stoisz pewnie gdzieś obok mnie, tylko się zbugowałeś.
Nie.
Gdzie ty biegniesz? Tu się kręcisz, to?
Patrzę w ścianę, nie mogę?
No niby możesz, no. Ale masz ślepia.
Cześć.
Cześć.
Wiesz, czemu tu jestem? <laughs> A minąłeś kremik? Czułki. Gdzie ty jesteś?
Zabiłeś mnie.
Jest!
A.
Więc, więc ten pojedynek wygrałem ja. Dlatego pożegnamy się wszyscy serdecznie.
Pa.
Pa.